Obronię to.
Boże, to druid. Kurwa, myślałem jakiś mag czy coś.
Niech rozpoczną się łowy.
Czy ja chcę zostawiać piątkę? A, zostawię. No nie była to chyba najlepsza decyzja.
A, ha, ha. Widzę, że sprowadzasz gości.
Niech będzie. O nie, włączyłem sobie czat. O tak, włączyłem sobie czat z powrotem. Jestem dobry. What the fuck? Dobra, myślę, że mogę założyć, że w następnej turze zagranie to i Hero Power będzie ok, więc będę grał tego w tej turze. Mamy piątą, szóstą, siódmą. A jednak broń.
Polujesz.
Dobra, sprawdźmy. Nic za specjalnie interesującego, aczkolwiek ten bufik teraz na tego ziomka byłby spoko.
Wzrost, żywot, szczęście.
No będzie spoko. Plus dogramy to i w piątej gram to. Więc gramy to, gramy to, gramy to i graj. W piątej gram to, atakuję, wyciągam bestię jak zginie. W szóstej gram to, w siódmej gram to. No spoko. Jest co robić.
Co za słodziak! No nie mogę!
Groj. Auci! Tego to ja tu wcale nie chciałem. O. O. Chamstwo.
Te lepiej
Zagrajmy sobie ta.
Gotowszy nie będę!
Zróbmy tak. Wyciągnijmy to i graj. Teraz najlepiej byłoby, gdyby zagrał cały stół jednostek i zaatakował. Kurde, no patrzcie, jaki cwany. Jeszcze może czar za jeden zagra. A się kur...
Bo to nie wymówka dla braku dobrych manier.
To, ale mam. Mam spell natury, szkoda tylko, że niedźwiedzia straciłem. Dobra, to jeszcze może pójść na moją korzyść, bo jak on mi teraz tego zabije, to ja zagram takie, tylko on pewnie zagra miśka. Więc ja będę musiał coś zabijać, a nie on. A nie, on zagra takie. No dobra, też może być. No odpintol się na drzewo i idź, kurde. Jezu, jedyny. Źle, źle, źle. Bardzo, bardzo, bardzo źle. No dobra, nie kombinujmy. Zabijemy to, zagramy to. Prześlimy tego żółwia.
Gotowszy nie będę!
Zabiję tego jełopa. Ale szajs. Zagram sobie takiego gościa. No i zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, co on tam magicznego zrobi.
Wszystko jest powiązane. Od skromnego ziarenka po najjaśniejszą gwiazdę.
Okej. Tracking. Go tracking.
Zgadzam się, mała. Śmierdzi zasadzką.
Ja, co ja zrobiłem? Kurwa, to nie było sprytne. Ej. No na pewno ma dwa many. No nie gadaj, że stop dekował na kontrę, no ci w dupę. Zbyt fajna ta gra. A, oczywiście, no. Dobra, pierdol się na ryj, kurwa, ja pierdolę, jak mnie ta gra denerwuje.
Słońce ogrzewa ci twarz.
Ziomek w jedną turę dobiera, kurwa, zagrywa, stwarza, zabija, kurwa, przyzywa, chuj wie co jeszcze robi. Jasne, kurwa, niech w ciągu jednej tury cały deck zagra, albo ze trzy, kurwa, te deki. Weźcie już, wypierdolcie tę grę, no kurwa, jakie to jest chujowe.
Rexar kontra Gul'dan!
Oto istota strachu. Jestem nie do ruszenia.
Zróbmy tak. No cóż, dwie pary. Tu, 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 tu.
Och, tych książek już nic nie uratuje.
Trzeba typa zabić.
Te kolosy to taki power creep, że mam wrażenie, jakby przenieśli grę w świat Marvela. Ja mam to w dupie.
Za czarnego woła!
Będąc szczerym.
Gotowe.
Patrz.
Zgadzam się, mała. Śmierdzi zasadzką.
Za czarnego woła!
Okej. To może być. Graj. Bum shakalaka. Ja bym chciał, żeby Hearthstone znowu był karcianką, ale to się raczej nie wydarzy. Solo gracze obawiają się codziennych aktywności w Diablo 4. Aż sklickbaitował mnie ten tytuł, jak przeczytam. Codzienne zadania czy mechaniki prawie jak z MMO to nie to, czego oczekują od kolejnych odsłon diabelskiej serii. Boże, znowu jacyś idioci pierdolą coś od rzeczy, czy mi się wydaje?
Okrążamy.
Niech będzie. W związku ze startem zamkniętej bety Diablo 4 gracze nie mogą się oprzeć spekulacji na temat tego, co zostanie im udostępnione. Jak poinformował Blizzard, ma to być zawartość postfabularna, co nie podoba się wszystkim, a szczególnie osobom grającym solo. Diablo to nie MMO chyba. Gracze otrzymają zaproszenia do bety 18 listopada, a tym, co przetestują między wydarzeniem po ukończeniu głównej fabuły, więc na ten temat...
Codzienne aktywności to przesada. To właśnie ewentualne codzienne logowanie się do gry odrzuca ludzi od Diablo 4. Nie no, ja mam nadzieję, że ktoś sobie je robi. Choć nie ma być to żaden wymóg, to gracze czują się źle z tym, że z różnych przyczyn, nie zawsze zależnych od nich, nie będą mogli wykonywać zadań, a tym samym ominie ich część zabawy. Boże, to przestańcie być kurwa jebanymi pizdami i zachowujcie się normalnie, no na litość boską. Przy systemie tygodniowym codziennym najbardziej optymalnym sposobem gry jest logowanie się każdego gra i granie przez 2-3 godziny. Przegapisz jeden dzień, to stracisz postęp. Chcesz grać więcej niż 3 godziny w ciągu dnia? Szkoda, twój postęp jest spowolniony, lepiej zaloguj się jutro. To badziewny system, który kontroluje to, jak angażujesz się w grę. Dobra, nie chce mi się tego czytać, kurwa, popierdoliło tych ludzi.
Smutku.
Tak źle, tak źle i tak też źle. Wszystko źle.
O co chodzi?
Jak ktoś straci postęp, bo się nie zaloguje w ciągu jednego dnia, to chyba i tak nie jest topowym graczem, który ściga się o leaderboardy, więc po co to pierdolenie? O Jezu. Ten artykuł to jakaś potota pod pierwszy nigdzie nie jest napisane, że beta zaczyna się 18 listopada. Napisane, że jak nie dostaniesz o dostępie do bety, to nie dostaniesz. Po drugie, nikt z Blizzarda nie napisał o codziennych zadaniach. Znaczy codzienne zadania pewnie będą, no bo to w miarę normalne. I w sumie zdziwiłbym się, gdyby nie było. No, może to za szybko trochę wyrzuciłem. Kill, kill.
Zdziwiłbym się, gdyby codziennych zadań nie było i zresztą coś tam pisali, że coś że tam jakieś te Whisper of the coś tam będzie daily czy coś w tym stylu. Natomiast jeżeli ktoś nie może grać codziennie, to co mu za różnica, czy są daily, czy nie? I tak nie jest topowy gracz, który gra codziennie, bo topowi gracze grają zazwyczaj codziennie. A jeżeli nie jest topowym graczem, to jeżeli straci trochę progresu, to co kurwa z tego się stanie? No, znaczy, tych ludzi pojebało do tego stopnia, że oni muszą narzekać na wszystko, co im się chociaż odrobiny nie podoba, nie? A jak już im się wszystko podoba, to i tak muszą znaleźć powód do narzekania. I jest taka moda na narzekanie, nie? Najlepszym przykładem, znaczy najdurniejszym przykładem są te pierdolone pierścienie mocy, czy jak to się tam nazywa od Amazona. Boże, bo zmienili kurwa oryginał! To nie jest dzieło Tolkiena, ja pierdolę! Ale jak Jackson zmienił kuźwa 15, 50 rzeczy kurwa w trylogii, to nie, no to luzik, nie? To luzik, luzik. Tam te zmiany nie są super istotne, one nie wpływają na nic, ale zmiany w serialu od Amazona to psują w ogóle cały ten, wszystko psują. Po prostu kurwa dożyliśmy czasów, gdzie wszyscy narzekają na wszystko. To jest takie hobby. I najgorsze jest to, że ja wiem, skąd to narzekanie się bierze. Bo jeden kurwa cymbał coś wymyśli, w sensie youtuber zazwyczaj, później banda cymbałów, żeby zdobyć wyświetlenia, to podchwyci, nagrywa dokładnie to samo, banda ludzi to ogląda i później chodzą i pierdolą te swoje farmazony. O Jezu, jedyne jak mnie to wkurwia.